Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z takim bardzo nietypowym filmem, ponieważ będzie to pewnego rodzaju porada, ale nie tak jak to zazwyczaj porady Wam daję na temat zwierzaków, chomiki, króliki, tylko na temat człowieka bardziej. No i to jeszcze co dziwnego jak na mnie, że to będzie taka trochę, w ogóle co ja mam z włosami, miałam związane i zobaczcie, co mi się tutaj porobiło, więc sorry. I jeszcze co jest najlepsze w tym wszystkim, to fakt, że to trochę podchodzi pod zdrowy styl życia, a ja i zdrowy styl życia, no nigdy, to jest połączenie, które nigdy nie zajdzie, które były próby zajścia, to kończyło się, ja mam po prostu odruch wymiotny, jak myślę o jakimś zdrowym stylu życia, o jakimś jedzeniu fit, o... Nie, naprawdę nie, nienawidzę tego i, i aż, aż się, aż się gotuję cała, jak tylko o tym myślę, więc uznajmy, że to nie jest zdrowy styl życia, ale to jest takie trochę. Też się sama dziwię w sumie, że nagrywam taki film i aż sobie punkciki zapisałam tutaj na kartce i pisałam je dawno, ale i tak jednak po prostu chciałam Wam przekazać tą rzecz, ponieważ od pewnego czasu, to jest kilka miesięcy tak naprawdę, wypijam około trzech litrów wody dziennie. Picie wody od zawsze, od zawsze, kiedy pamiętam, było pij dużo wody. To jest po prostu lekarstwo na wszystko. Pij dużo wody, pij dużo wody. No myślę, że każdy z Was słyszał coś na temat tego picia wody. Że Was głowa nie będzie bolała, że ładna cera, że to wspomaga odchudzanie, celulit i tak dalej. To są fakty, jak najbardziej to są fakty. Wiadomo, że u jednego bardziej, u jednego mniej, na przykład są też różne rodzaje celulitu, więc no tutaj wiadomo, trzeba brać na to jakiś tam margines, ale jak najbardziej picie dużej ilości wody jest bardzo wskazane, w sensie odpowiedniej ilości wody, tak? Odpowiedniej. Przyjmuje się, że tak półtora litra dziennie wody człowiek powinien wypijać, ale ja na przykład właśnie piję trzy. I dlaczego? Kiedyś to w ogóle, słuchajcie, jeszcze rok temu piłam trzy łyki wody dziennie i mi to wystarczało i byłam zadowolona. Teraz wyrobiłam sobie taki nawyk, że ja nie jestem w stanie wypić mniej niż te, no dwa litry to jest minimum u mnie. To wiadomo, że różnie bywa. Jeden dzień, kiedy gdzie na przykład wskakuję sobie na rurkę, no to więcej tej wody wypiję. Inny jest taki dzień bardziej spokojny, no to mniej, ale tak średnio to trzy litry wody jak najbardziej. W samej szkole wypijam półtora litra minimum wody dziennie, czasem są to dwa, zależy czy sobie dolewam, czy nie, ale zawsze biorę tą dużą, dużą butelkę półtora litrową. No i tak jak mówię, u mnie jest to taki nawyk, który sobie po prostu wyrobiłam zupełnie, zupełnie nieświadomie. Nie chciałam, nie zakładałam sobie, że o, teraz będę piła dużo wody. Nie, wyrobiłam sobie ten nawyk zupełnie nieświadomie. Dlatego też stwierdziłam, że jest to dobry nawyk i jestem zadowolona w sumie, że mam ten nawyk, ponieważ, no, tak jak mówię, trąbi się o tym, trąbi, że to jest takie zdrowe i w ogóle. Stwierdziłam, że ja to nieświadomie zrobiłam, ale Przeanalizowałam sobie w głowie, co ja robiłam, że tak się stało, że teraz wypijam tyle tej wody i stwierdziłam, że wiem, że pewnie wiele osób z Was ma z tym problem. A ja jak przeanalizowałam sobie, co ja robiłam, no to mogę to tu zebrać i Wam powiedzieć i Wam po prostu poradzić trochę, żebyście mogli świadomie podejść do tego tematu. Tak jak wspomniałam, nawyk. Bardzo fajnie jest sobie wyrobić ten nawyk. Myślę, że to jest najlepsze, a nie się zmuszać, tylko mieć ten nawyk picia wody, ale po co? I teraz powiem Wam takie właśnie przykładowe rzeczy, na które picie dużej ilości wody wpływa. Dobrze wpływa. To wspomaga odchudzanie z takich wyglądowych, no to właśnie celulit, cera, takie nawilżenie, taka zdrowa skóra. I to u siebie powiem Wam, że zauważyłam. Co do odchudzania, to ja się nie odchudzam, więc no nie, nie mogę się wypowiedzieć na ten temat, ale na pewno ta cera, ja zawsze miałam problem z suchą, nadal mam, bo to nie jest tak, że woda mi w stu procentach ogarnie całą cerę, ale na pewno bardzo, bardzo mi w tym pomogła i to jest ewidentnie, to zauważam. No, picie dużej ilości wody też tak chcąc nie chcąc pomaga usuwać toksyny z organizmu, bo to jest takie naturalne. Takich jeszcze bardziej chorobowych rzeczy, no to tutaj chroni nas przed tymi kamieniami w nerkach, które mogą powstać, to jest bardzo bolesne. Ja kiedyś miałam podejrzenie tego. Akurat nie miałam dokładnie, ale to jest taki ból, że naprawdę nie chcielibyście. Też udary, jakieś zawały serca, takie rzeczy. Też niweluje bóle głowy i to też u siebie zauważam, bo ja generalnie mam problem z bólami głowy i teraz zdecydowanie, zdecydowanie mniej w ostatnim czasie tego mam. Kilka nawet mogła wymienić takich dni, że naprawdę mnie mocno bolała głowa, po prostu, bo mnie bolała, nie że byłam chora ogólnie czy coś takiego, więc to na pewno też wpłynęło na to. Generalnie jakieś tam, wiecie, poczucie zmęczenia, no tutaj nie mogę powiedzieć, bo ja mało śpię, niestety, więc też tutaj no nie mogę się wypowiedzieć tak na ten temat, ale zdecydowanie ma to sens, że to picie wody yy, wpływa na zmniejszenie tego poczucia zmęczenia. No i jeszcze wiecie, takie tam koncentracja, pamięć, no to myślę, że też właśnie zależy od osoby po prostu. Generalnie jest masa, masa powodów, dla których warto jest pić dużo wody, po prostu odpowiednią ilość tej wody. No pamiętajcie, nawodnienie jest naprawdę bardzo ważne, a jeszcze niedługo będzie ciepło, niedługo będzie lato, więc fajnie jest sobie teraz wyrobić ten nawyk, żeby później nie mieć problemu z odwodnieniem latem, bo latem to już jest w ogóle, w ogóle bardzo, bardzo dużo osób właśnie ma problem z tym odwodnieniem. No i tak oczywiście naturalnie w ciągu dnia również tracimy bardzo dużo wody z organizmu poprzez procesy fizjologiczne. I teraz Wam pokażę takie moje lifehacki, które sobie, no można powiedzieć tak właśnie po prostu przeanalizowałam, co mi w tym pomogło, tak nieświadomie bardzo w tym piciu dużej ilości wody. No i Wam pokażę. Przede wszystkim to, z czego pijemy wodę. U mnie najczęściej jest to butelka, ponieważ ja większość czasu, no niestety w ciągu dnia spędzam w szkole, więc w tej szkole piję tej wody najwięcej, chcąc nie chcąc. I w szkole powiem Wam, że jest Jakby będąc w szkole wypijam więcej wody niż jak siedzę w domu. Bo właśnie mam nawyk tego w szkole, tego picia wody. I butelka. Butelka jest bardzo ważna dla nas, żeby ona była ładna, żeby nam się chciało z niej pić, bo no nie sposób wziąć jakąś sobie plastikową, pogniecioną, brzydką butelkę. Aż tak zniechęca. A jak mamy ładną buteleczkę do picia wody, no to jest naprawdę fajne. Więc butelka wielorazowa jest bardzo fajnym pomysłem. I ja tutaj mam na przykład taką przykładową. Ona jest fajna, ona ma jeszcze taką osłonkę, jest w ogóle szklana i można to sobie zdjąć. I zobaczcie, tutaj akurat wsadziłam jagody. Zaraz Wam zresztą powiem dlaczego, zaraz Wam powiem o tych owocach w wodzie. Ale mieć fajną butelkę, z której miło nam się będzie piło, to jest podstawa. I też jest to oczywiście bardzo ekologiczne rozwiązanie, no bo mm, takiej butelki możemy używać naprawdę długo, to też zależy jaka, no bo szklanej wiadomo dłużej niż plastikowej, ale nawet jak kupimy plastikową butelkę, ja używałam na początku plastikowej, nawet jak ją poużywamy z tydzień, to zobaczcie, ile oszczędzamy tego plastiku. No bo tak byśmy codziennie brali nową butelkę jednorazową plastikową. W ogóle cieknie mi, źle zakręciłam. E, a tak, chociażby nawet ten tydzień, a takiej butelki to możemy używać jeszcze dłużej, więc to jest naprawdę bardzo takie ekologiczne, też fajne rozwiązanie i wygodne, bo nie musimy się chrzanić z kupowaniem tych butelek, noszeniem tej wody do domu. I, i u nas na przykład w Łodzi jest fajna woda kranowa i ja piję kranówkę jak najbardziej, właściwie cały czas. Mamy też lodówkę z takim filtrem, gdzie po prostu, wiecie, naciskamy przy lodówce i ta woda leci już przefiltrowana, no to z tego, z tego również. No, kupuję też wiadomo w plastikowych butelkach, ale po prostu to jest wygodniejsze i to jest, ja zdecydowanie bardziej lubię takie butelki. I właśnie jak już przy tych owocach jesteśmy, też Wam chciałam powiedzieć, mi bardzo, bardzo pomogło na samym początku to, że ja sobie wrzucałam e, owoce do, do butelki z wodą, po prostu. I na początku w ogóle nie miałam takiej butelki fajniejszej, którą sobie kupiłam, tylko brałam te plastikowe i tam wrzucałam po prostu do butelki plastikowej. Normalnie otwierałam i wrzucałam na przykład cytrynę. I od razu ten smak wody jest inny. Ja kiedyś nienawidziłam smaku wody. W sensie, wiem, że ona nie ma smaku, wiem. Ale jak ja piłam tę wodę, to mm, mi było tak strasznie niedobrze. Ja aż takie mdłości miałam od tego naprawdę. A teraz tak się przerzuciłam, że piję już wodę bez owoców. Czyli jakby ten smak wody, smak, no mówię tak przysłowiowo smak, tak? Zaakceptowałam bardzo, bardzo i zupełnie nie potrzebuję sobie tego jakoś urozmaicać. Ale na początku miałam z tym ogromny problem i właśnie moim ratunkiem były te owoce, e, owoce warzywa, bo na przykład ogórek taki świeży, też jak najbardziej super, super do butelki z wodą. Akurat tutaj teraz nie miałam, więc Wam nie pokazałam, ale e, na przykład spróbujcie sobie, ogórek tak fajnie orzeźwia, bardzo fajnie. E, no i cytryna, taki myślę, że standard, cytryna jest git i ja robiłam zawsze tak, że wieczorem już sobie szykowałam taką butelkę z wodą, z owocami, wkładałam to do lodówki i rano, przed wyjściem ze szkoły, brałam sobie taką gotową butelkę z owocami z wodą, która była nie dość, że chłodna, bo to pamiętam, że właśnie zaczynałam, to było jeszcze, zaczynałam, no wiecie, zaczynałam sobie te owoce i tak dalej, bardziej się e, wzięłam za to picie wody, chociaż nie, zupełnie nieświadomie, tak jak Wam mówię, nie zakładałam sobie nic w głowie, że o, muszę pić teraz tyle litrów. Nie, ale tak po prostu. To właśnie fajnym rozwiązaniem było to, że ta woda cały dzień sobie, całą noc przeleżała sobie w lodówce I dzięki temu ona też nabrała tych aromatów z tych owoców. Tu mam na przykład też, zobaczcie, czekajcie, wstrząsnę, miętę. Jak możecie zauważyć, jest tutaj mięta, cytryna i jagody. Jagody, naprawdę jagody. I teraz akurat nie mam truskawek, malin, borówek, ale to są moje ulubione owoce do wody, ale można też na przykład grapefruit, jak ktoś lubi smak pomarańcze. No i właśnie jagody, eksperymentujcie, to naprawdę można fajne smaki wyciągnąć. I na początku to właśnie jest taki bardziej smakowy, na, smakowa woda, a później możecie się przestawiać tak już yy, po jakimś czasie, że nie będziecie po prostu potrzebowali tych owoców w wodzie. Ale czemu nie? To też może być jak najbardziej. Tutaj mam też w takiej szklance, zobaczcie, wodę z cytryną i właśnie z miętą, więc to też można sobie w takiej formie pić jak najbardziej, ale mam też szklankę bez niczego, po prostu zwykłą wodę, czyli coś, co teraz piję cały czas, po prostu cały czas. I to jest w ogóle woda, szklanka, którą mam tutaj cały czas na biurku w pokoju, tylko sobie uzupełniam tą wodę <laughs> z kibla tam obok, w sensie nie z kibla, z kranu, ale wiecie, z kibelka małego, więc tak, ja już naprawdę się zupełnie przerzuciłam na kranówkę i nie potrzebuję jakiejś tam butelkowanej, nie czuję zupełnie różnicy. I tak pewnie słyszeliście, że się mówi, że ta szklanka wody rano to jest w ogóle podstawa, obowiązek. I powiem Wam, że na początku y, ja wiedziałam, że to fajnie na mnie wpływa, jak sobie piję tą szklankę wody dziennie, bo to tak po- pobudza, rozbudza nas, orzeźwia, jak najbardziej, bardzo fajnie, tylko tak ciężko mi było to. Kurde, jak nie chciało mi się tej wody pić rano. I może być tak na początku, że się będziecie musieli zmuszać, ale myślę, że też nie ma sensu. Zróbcie sobie tak, że w czasie, kiedy na przykład te pół godziny robicie makijaż, malujecie się, yy, ubieracie się, chciałam powiedzieć, robicie makijaż, ubieracie się, yy, nie wiem, no po prostu ogarniacie się rano, to żeby ta szklanka wody właśnie zniknęła w tym czasie. I możecie również ją sobie przygotować na przykład w nocy, włożyć do lodówki z taką cytryną i rano wyciągnąć i po prostu to jest orzeźwienie, to jest pobudka. Ale ja zostawiam sobie zawsze przy łóżku na noc i później mam tak przed samym wstaniem, jeszcze będąc w łóżku wypijam i w tym momencie ja się nie muszę zupełnie zmuszać. Ja wręcz jak nie mam tej szklanki z wodą, to jestem taka wkurzona i idę zaraz sobie nalać i wypijam to jak najszybciej. Naprawdę. Ale to myślę, że też kwestia czasu, żeby się tak przerzucić na coś takiego, bo na początku to było takie, e, no wezmę sobie kilka łyków, bo okej, spoko, bo po całej nocy nic nie piłam przez noc, ale teraz to jest dla mnie podstawa, więc pamiętajcie o tej szklance wody rano, to jest naprawdę bardzo ważne i tak myślę, że właśnie fajnie wpływa na organizm. I tak jak ze wszystkim, do czego chcemy sobie wyrobić nawyk w ciągu całego dnia, właśnie tutaj przykładem jest tego picie wody, umożliwiajcie to sobie przy każdej czynności, czyli rozstawiajcie butelki z wodą, bądź na przykład szklanki z wodą po całym domu, pokoju, gdzie tylko możecie. I ja na przykład właśnie mam przy biurku, mam przy łóżku, mam przy toaletce, nawet w łazience mam jakąś szklankę z wodą, naprawdę ja mam wszędzie, ponieważ właśnie To nam, nas uczy takiego nawyku. Przy każdej możliwej okazji sobie ły-, łykajcie, łykajcie trochę tej wody. I to nie jest tak, że wy macie usiąść i w tym momencie mówicie, dobra, muszę wypić tą szklankę wody. I pijecie, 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 zerujecie tą szklankę. Nie, no to nie o to chodzi. Właśnie chodzi o to, że przy każdej takiej czynności co tam kilka minut sobie sięgniecie po małego łyczka. I to Wam ten nawyk wyrobi. I na przykład w szkole. Jak ja doszłam do tego, że w szkole wypijam czasem nawet właśnie dwa litry, czasem nawet dwa i pół litra wody dziennie w szkole, samej w szkole, to jest kilka godzin. Ano tak, że zawsze jak rozpakowuję się do danej, na, na daną lekcję, czyli po prostu przychodzę do sali, wyjmuję książki, piórnik, telefon i tak dalej, wszystko, to wyjmuję również butelkę z wodą. I to jest podstawa. U mnie w tym momencie na ławce zawsze jest ta butelka z wodą położona. I naprawdę, naprawdę, na każdej, każdej lekcji, nawet jak wiem, że nie wiem, posiedzę dziesięć minut, wyjmuję tą butelkę z wodą. I wtedy jestem w stanie, po prostu nudzi mi się, a se napiję się. I piję sobie, piję, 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 po łyczku, po łyczku. I w tym momencie, jak ja nie mam tej butelki z wodą wyjętej na ławce, to ja po prostu dostaję szału i ja czuję, że ja muszę się napić. A na początku to było tak, że gdybym ja jej nie wyjęła, to bym w ogóle o tym zapomniała. A widzę ją przed sobą, dobra, no to się napiję. A teraz to już serio, więc to jest dla mnie podstawa. Wyjmijcie sobie na lekcji tą butelkę na ławkę, a jeżeli załóżmy pracujecie, bądź nie wiem, siedzicie w domu w weekendy czy coś, to na biurku. To jest no, podstawa podstaw wszystkich, żeby sobie ten nawyk wyrobić, serio. No i żeby o tym też pamiętać, no to możecie na przykład sobie jakieś aplikacje ściągać. Są takie aplikacje, które po prostu przypominają o tym, że o, teraz sięgnij po wodę i macie wtedy się napić. To no, jest jakieś tam może rozwiązanie, jakieś tam alarmy w telefonie, kto co woli. No ja akurat mając to przed sobą pamiętam o tym, ale może być tak, że macie przed sobą, a i tak zapominacie, to wtedy sobie ustawcie właśnie coś tam w telefonie, żeby Wam piknęło, to wy o, to sobie sięgnę. I to na pewno przez pierwszy, nie wiem, kilka dni, tydzień, a później to już będziecie sami tego potrzebowali wręcz. Możecie też sobie wykreślać na przykład liczbę wypitych szklanek wody, butelek wody, to niektórych jak najbardziej również motywuje. I też tak się mówi, że jeżeli czujecie głód, to spróbujcie najpierw sięgnąć po wodę, czyli napijcie się wody, napełnijcie się tą wodą, może tak. I zobaczcie, czy dalej czujecie ten głód, jeżeli zamiast właśnie sięgnąć po na przykład jakąś przekąskę. I ja tutaj od razu się przyznaję, ja w życiu bym tak nie zrobiła. W sensie ja pierwsze, co bym zrobiła, to sięgnęła po przekąskę, bo dla mnie przekąski to jest po prostu życie. Jakieś takie, wiecie, słodycze i tak dalej. Ale bardzo często, i to jest właśnie tam udowodnione coś tam, coś tam, że e, często mylimy, nasz organizm, mózg myli poczucie głodu z pragnieniem. I przez to też tyjemy, że w rzeczywistości chce nam się pić. No to wypijemy wodę i by było git, ale nie, bo my czujemy to jako głód i jemy, no i tak trochę oszukujemy wtedy siebie i to nam idzie też w wagę, wiadomo. Dlatego to jest też, pamiętajcie o tym, pamiętajcie o tym, jak następnym razem poczujecie głód, to zastanówcie się, a może ja w rzeczywistości to potrzebuję wodę. Chociaż ja to wtedy sięgam i po to, i po to, ale No, jest to rozwiązanie i jest to na pewno taka rzecz do zapamiętania i do zwrócenia uwagi. Właśnie fajną opcją jest też to, aby tak jakby sobie wyrobić ten nawyk, motywować się do picia tej wody, żeby przed każdymi czynnościami pić sobie, załóżmy, pół szklanki wody. Czyli na przykład przed wzięciem prysznica, przed pójściem spać, przed, no nie wiem, kurczę, jest dużo takich czynności, które robimy, przed zrobieniem sobie makijażu, przed ubraniem się. No, po prostu przed wszystkim, wszystkim, co tam robicie, takie większe czynności, możecie sobie właśnie planować, aby wypić no, tam jakąś określoną ilość wody. I to jest spoko, to również jest, daje nam taką rutynę. Jeżeli też tak nie lubicie samej tej czynności picia wody, nie, w ogóle jest takie to dla Was, no wolelibyście tego nie robić, to na przykład sobie to fajnie możecie urozmaicić, pijąc przez jakąś fajną słomkę. Na przykład możecie sobie kupić taką zakręconą słomkę i po prostu przez nią pić, bo niektórzy po prostu, wiecie, no wtedy i tak będzie to zachęcało bardziej. Myślę, że spoko, również spoko rozwiązanie. Tak jak mówię, w tym momencie ja już tego nie potrzebuję, ale kiedyś, gdybym miała taką świadomość, że dobra, teraz się przestawiam na picie dużej ilości wody, to właśnie bym myślę, że używała takich różnych metod. Teraz to jest po prostu, mnie woła organizm, że ja potrzebuję tej wody i wręcz mnie to trochę denerwuje i ja nawet tak zżaliłam się ostatnio do kogoś, nawet nie pamiętam, może nawet sama do siebie, że kurde, wolałam jak nie piłam takiej ilości wody, bo nie było to dla mnie wtedy takie uciążliwe, że ja nie musiałam zabierać takiej butelki wody ze sobą, gdziekolwiek szłam. No, no nie musiałam pamiętać, żeby cały czas na, na te szklanki napełniać i w ogóle, i w ogóle, bo teraz naprawdę to jest masakra. No ale z drugiej strony wiem, że to jest dobre, zdrowe, to jest naprawdę zdrowe. To jest chyba jedyna zdrowa rzecz, którą robię w życiu. Ja naprawdę jestem tak, tak niezdrowa w moim życiu, że to jest hit. Wszyscy mówią, jak ty niezdrowo żyjesz, jak ty się niezdrowo odżywiasz, jak ty niezdrowo tam, nie wiem, chodzisz spać, jesz przed samym je- snem. No, to jest chyba naprawdę jedyna taka zdrowa rzecz, którą robię w moim życiu, więc stwierdziłam, że muszę się Wam nią pochwalić, no wiadomo. Też możecie się nagradzać za to picie wody w początkowym etapie, albo w ogóle, no cały czas, że robicie sobie jakąś tam taką, wiecie, taki cel na dzień dzisiejszy. No dobra, dzisiaj to wypiję dwa litry wody. Wypijacie i możecie wtedy obejrzeć na przykład odcinek serialu, no. Albo coś innego zrobić fajnego, albo kupić sobie lody, czy coś, coś takiego fajnego, taką nagrodę dla samego siebie. I wtedy to również bardzo motywuje. No więc tak jak Wam powiedziałam, w ogóle nie sądziłam, że nagram kiedyś coś takiego. No nie sądziłam w życiu, że nagram jakąś taką zdrową poradę. No wow, naprawdę jestem w szoku. I osoby, które mnie obserwują na Instagramie, to też wiedzą, jak ja się odżywiam i jak ja właśnie żyję na co dzień. To myślę, że będziecie w szoku, jak zobaczycie ten film.
Dajcie znać, dajcie znać. No i mam nadzieję, że wyrobicie sobie ten nawyk, bo tak jak mówię, mimo wszystko jest to bardzo zdrowy nawyk i mam nadzieję, że pomogłam Wam, że może chociażby coś jakieś tam podpatrzycie z tego filmu i to Wam pomoże, bo przecież nie musicie się stosować wszystkiego, no bo ja Wam dałam tylko wiele różnych propozycji, opcji, bo każdy człowiek jest inny i każdy musi dopasować coś tam pod siebie. Tak, więc pijcie dużo wody, pijcie, naprawdę, szczególnie teraz, że niedługo będzie ciepło, tak jak Wam powiedziałam, będą też wszyscy o tym trąbić, a Wy już możecie być na to przygotowani i nawyk już będziecie sobie mieli wyrobiony, więc git, dajcie znać, czy te rady były dla Was pomocne i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!